Witajcie moi drodzy, nazywam się Monika Turowska, jestem szkoleniowcem marki estGen. Dziś mam ogromną przyjemność zaprezentować Wam innowacyjny produkt, jakim jest żel FOTO. Dlaczego żel FOTO? FOTO jest skrótem od terapii fotodynamicznej, czyli terapii, która opiera się o działanie światła z wykorzystaniem fotosensybilizatora, czyli preparatu, który ma działanie fotouwrażliwiające, fotouczulające skórę. Jak działa i na czym polega fenomen tej terapii, która jest całkowicie nieinwazyjną, opowiem Wam może zaczynając od składników, ponieważ to one mają tutaj kluczowe znaczenie w odniesieniu się później do fizjologii skóry. W słoiczkach z żelem FOTO zostały zawarte dwa składniki, a tak naprawdę jeden został umieszczony w drugim. Tym podstawowym składnikiem, dzięki któremu możemy wykorzystywać właściwości fotodynamiczne, jest kwas 5-aminolewulinowy, czyli kwas ALA. Będę tak o nim mówiła w dalszej części filmu. Kwas aminolewulinowy jest aminokwasem wytwarzanym w mitochondriach i jest on kluczowym składnikiem do wytwarzania energii na poziomie komórek. Uczestniczy on w procesie oddychania. Ma dzięki temu właściwości, które umożliwiają nam samoregenerację i polepszają jakość i żywotność komórek, dzięki czemu też całych tkanek, z których one się składają. Kwas aminolewulinowy został w tym preparacie zamknięty w matrycy wykonanej z glikozaminoglikanów, czyli polisacharydów, które, jak już wiecie z poprzednich filmów, będą miały świetne właściwości higroskopijne, czyli wiążące wodę, a także dzięki temu, że został on w tej matrycy umieszczony, będzie miał o wiele większe i lepsze właściwości penetracyjne do głębszych warstw naskórka, a także skóry właściwej. Same glikozaminoglikany dzięki temu, że będą także uwalniały się stopniowo, wędrując przez warstwy naszej skóry, będą miały właściwości kojące, uelastyczniające, nawilżające, ponieważ polisacharydy świetnie wiążą wodę, dadzą nam też lepsze nawilżenie i skóra po zabiegu będzie w o wiele lepszej kondycji, niż gdyby wykorzystany został samodzielnie kwas ALA. Jak działa terapia fotodynamiczna, dla kogo, jakie zabiegi możemy za jej pomocą przeprowadzać? Przede wszystkim mówimy tutaj o właściwościach kwasu 5-aminolewulinowego jako tego, który bardzo chętnie wiąże się z komórkami, które łatwo się namnażają. Chętnie będzie migrował do komórek patologicznie zmienionych, tak jak na przykład melanina wytwarzana nadmiernie przez melanocyty, tak jak na przykład sebocyty w gruczole łojowym, czy stymulując układ odpornościowy, a także mając wpływ na tonizację, układanie kształtu, polepszenie ilości i jakości fibroblastów, które odpowiadają za namnażanie kolagenu, elastyny i wytwarzanie glikozaminoglikanów, co przekłada się później na zagęszczenie skóry, jej lepszy wygląd, jej większą plastyczność, czyli możemy tutaj śmiało mówić o właściwościach przeciwstarzeniowych. Jak to działa? Jeżeli nakładamy żel z kwasem aminolewulinowym zamkniętym w matrycy z glikozaminoglikanów, w początkowym etapie kwas ten, migrując do odpowiednich struktur, zamienia się w porfirynę dziewiątą. Porfiryna jest świetnym chromoforem, będzie więc absorbowała światło w o wiele większym ilościowo zakresie, niż gdy takiego żelu na skórę nie nałożymy. Porfiryna ta, migrując do sąsiadujących tkanek, uwzględniając to, że kwas aminolewulinowy, tak jak powiedziałam, chętnie wiąże się także z patologicznymi, nieprawidłowo namnażającymi się komórkami, będzie z udziałem tlenu w tkankach zamieniać się w wolne rodniki pod wpływem światła, tworząc, powiedzmy delikatnie, stan zapalny. Nie do końca taki, jak wyobrażamy sobie w momencie, kiedy jest tutaj na przykład jakaś reakcja endogenna, natomiast dzięki wytworzeniu wolnych rodników, czy tlenowych, czy z innych struktur, mamy rozpoczęty proces, który niszczy komórki sąsiadujące lub te, z którymi połączył się ten kwas.
Dzięki czemu zaczynamy reakcję niszczenia, a po niszczeniu, jak wiemy, przychodzi odnowa, czyli dostajemy bardzo silną stymulację organizmu, bezpośrednio naszego organu, jakim jest skóra, w którym pracujemy, do wytworzenia nowych komórek, nowego kolagenu, nowej elastyny oraz zwiększenia ilości tlenu, zwiększonej ilości energii w komórkach. Więc w zależności od tego, jaką procedurę wykorzystamy, w jaki sposób zadziałamy całym naszym zabiegiem, możemy osiągać bardzo różne efekty tego zabiegu. Procedury, które zostały opracowane do terapii fotodynamicznej, są przewidziane na 4 problemy skórne na tę chwilę badań i doświadczenia, jakie przeprowadziliśmy, i są to przede wszystkim spektakularne efekty w terapii trądziku, trądziku różowatego, przy przebarwieniach, przy anti-age, czyli przeciwstarzeniowym działaniu, zagęszczaniu skóry, a także czwarta, wspieranie układu immunologicznego. Wiemy, że w tej chwili bardzo wiele osób boryka się ze skórą nadreaktywną, bardzo podatną na uszkodzenia, na urazy, szybko czerwieniącą się, a także ze względu na różne choroby cywilizacyjne mamy problemy z gojeniem. I ten preparat będzie ułatwiał nam stymulację układu odpornościowego do prawidłowej pracy i zapamiętania tego szlaku w przyszłości. Dzięki temu, że jest to terapia całkowicie nieinwazyjna, bezbolesna, można nawet powiedzieć, że zabiegi są dosyć przyjemne, osiągamy spektakularne efekty bez bólu, bez ryzyka uszkodzenia zdrowych tkanek, bez wszystkich takich konsekwencji stosowania zabiegów, które w jakiś sposób jednak tą inwazyjność wprowadzają i w jakiś taki sposób, po którym mamy jakąś rekonwalescencję. Tutaj te zabiegi są całkowicie bezpieczne i zupełnie inaczej skóra zachowuje się, jeżeli chodzi o ten okres właśnie pozabiegowy, a efekty są porównywalne bądź lepsze z zabiegami, które faktycznie tej rekonwalescencji później, które tą rekonwalescencję wywołują, czy w jakiś sposób będą wpływały tak, że musimy przez jakiś czas wycofywać się z tego życia społecznego.
Kiedy i dla kogo? Jest to preparat, który znajduje się w opakowaniu zbiorczym. Po 8 takich słoiczków w jednym opakowaniu. Przechowujemy go w lodówce w zaciemnionym, chłodnym miejscu. Wykorzystujemy na jeden zabieg jeden taki słoiczek o pojemności 3 ml. Starcza on mniej więcej na powierzchnię twarzy, twarzy szyi lub szyi dekoltu. Zużywamy go jednorazowo w jednym zabiegu i jest on wyłącznie do zastosowania przez profesjonalistów, gabinety kosmetologiczne i dermatologiczne. Dlaczego o dermatologicznych wspominam? Głównie ze względu na to, że do tej pory kwas aminolewulinowy był stosowany w dermatologii, ma świetnie udokumentowane wyniki badań i stosowany przez wiele lat przez doświadczonych dermatologów, ma dowody swojej skuteczności w wielu publikacjach. Wiemy też, że był do tej pory stosowany w wyższych oczywiście stężeniach w terapii leczenia różnych schorzeń i dzięki temu, mając tę wiedzę i doświadczenie, możemy go spokojnie zastosować w kosmetologii w stężeniu ponad 5%, zamkniętym właśnie w naszych estgenowych słoiczkach. Osoby, które są zainteresowane wprowadzeniem terapii fotodynamicznej, tej przełomowej technologii do swoich gabinetów, zapraszam serdecznie do odwiedzania strony internetowej www.estgen.pl, a także do regionalnych dystrybutorów w sprawie kontaktu. A osoby, które są zainteresowane wykonaniem zabiegu opartego o żel foto, zapraszam serdecznie do gabinetów współpracujących z marką estGen. Na dziś serdecznie Wam dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam.